Cześć! Wielokrotnie do mojego gabinetu przychodzą pacjenci z dolegliwościami bólowymi kręgosłupa szyjnego, a także łopatek. Najczęściej te problemy wynikają z napięć mięśniowych, które są generowane w trakcie wykonywania pracy czy z hobby. I w dniu dzisiejszym chciałbym przedstawić Wam bardzo proste sposoby na rozluźnienie kręgosłupa szyjnego oraz łopatki przy pomocy takiej piłeczki do automasażu. Nie przedłużając, zaczynajmy! Przykładamy piłeczkę do ściany oraz do pleców pomiędzy łopatką i kręgosłupem. Zaczynamy od delikatnych ruchów od góry do dołu. Jeżeli czujecie jakieś miejsce, które jest bardziej bolesne, przytrzymaj 10-15 sekund, po czym puść i znowu od góry do dołu i tak kilka razy. Jak już rozmawiamy o łopatkach, bardzo często ten ból, który jest pomiędzy łopatkami, bierzemy wtedy rękę jak najbardziej przytulamy do siebie i idziemy sobie od łopatki do kręgosłupa. Od łopatki do kręgosłupa. Zmieniamy delikatnie ustawienie. Znowu do łopatki, do kręgosłupa. Po czym, jak mamy to opracowane, schodzimy troszkę niżej i po zewnętrznej części naszego kaptura powolutku przesuwamy naszą piłeczkę do osiągnięcia relaksacji tego mięśnia. I tak samo jak w poprzednim, wyczuwamy jakieś miejsce bolesne, naciskamy, przytrzymujemy chwilę dłużej, czyli te 10, 15, 20 sekund i znowu rolujemy, idziemy sobie po krawędzi. Jeśli chodzi o łopatkę, ustawiamy się lekko bokiem do ściany, kładziemy piłkę na łopatce, zaczynamy od powolnych ruchów okrężnych. To już będzie pozwalać wyczuć, które fragmenty tego mięśnia są bardziej napięte. Jak znajdujemy ten punkt, standardowo przytrzymujemy w okolicach 20-30 sekund, po czym znowu delikatnie szukamy kolejnych punktów. Jeżeli już nie ma aż tak mocno bolesnych punktów w tym momencie, wyciągamy rękę przed siebie, dociskamy piłkę do łopatki, powoli ponownie przytulamy rękę Do siebie, utrzymujemy chwilę, puszczamy. Bierzemy kolejny punkt, ściągamy rękę do siebie, trzymamy chwilę, odpuszczamy. Co jest najistotniejsze w pracy z tą piłką, możecie ją zabrać absolutnie wszędzie, do domu, do pracy, na siłownię. W kilku bardzo prostych ruchach jesteście w stanie wyłączyć już powstające napięcia w trakcie dnia. Uważam, że takie rozwiązanie nie dość, że będzie sprawiać, że znacznie lepiej będziesz się czuł po pracy, to jeszcze możemy działać jako bardzo silną profilaktykę w obrębie samych napięć, w obrębie kręgosłupa szyjnego, ale co dla mnie na przykład najistotniejsze, w napięciowych bólach głowy. Jeżeli Ci się podobało, proszę, zostaw lajka i subskrybuj mój kanał, który jak widzicie próbuję jakoś nagrywać, uczę się ciągle, staram się i mam nadzieję, że z każdym filmem będzie to wychodzić tylko i wyłącznie coraz lepiej. Dzięki, do zobaczenia.